I wyścig się rozpoczął. I od razu pan Władek wychodzi na prowadzenie. Joy Dabome. Joy Dabome na drugim miejscu Jablonka, ale Jablonka galopuje. Zderzyły się chyba z tam z Jokerem Baltic. No i z przewagą prowadzi Joy Dabome. Tutaj kolejne konie galopują. Na drugiej pozycji Żetem Maynard. No, odległości są znaczne. Z ogromną przewagą prowadzi Joy Dabome. Dawno nie widzieliśmy takiego wyścigu. Kolejne konie galopują. Z przewagą Joy Dabome, później Żetem Maynard i peleton pościgowy prowadzi Jaciba. Na przeciwległą prostą wyprowadza Joy Dabome. Joy Dabome ze sporą przewagą, później Żetem Maynard. Joy Dabome, Żetem Maynard, Jaciba. Kolejny tam galopiarz to jedenastka. Prowadzi Joy Dabome na drugiej pozycji. To zdaje się Jablonka jest. Joy Dabome, Jablonka, Jaciba. Oj, stawka bardzo mocno rozciągnięta. Teraz zdaje się Jogurt zagalopował. O, tutaj cuda się dzieją. I w zakręt wprowadza Joy Dabome. Joy Dabome na drugiej pozycji Jablonka. Na trzecim miejscu Justin Bonomo, na czwartej pozycji Jaciba. Na piątej Just Be Free. O, już tak dużej przewagi Joy Dabome nie ma, ale jest pierwszy. Druga jest Jablonka, na trzecim miejscu Justin Bonomo. I za moment stawka pojawi się na prostej finiszowej. Joy Dabome, Jablonka i Justin Bonomo. Te trzy konie mają przewagę i to dosyć sporą. Oj, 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 tutaj bardzo szeroko Justin Bonomo został, zdaje się, wypchnięty. Przy wewnętrznej Joy Dabome, a od pola znakomicie Jablonka oraz z Justin Bonomo, ale Justin Bonomo chyba galopuje. Jablonka, Jablonka i Joy Dabome. Joy Dabome i Jablonka, dwieście metrów do celownika.
Joy Dabome atakowany przez Jablonkę. Joy Dabome, Jablonka. Jeszcze pięćdziesiąt metrów i Joy Dabome zwycięża, druga Jablonka, na trzecim miejscu Joker Baltic, ale on chyba będzie zdyskwalifikowany.